Siemano, witam wszystkich. Listopad się ciągnie, już trzynastego listopada. Eee, miałem nie robić filmów żadnych, ale u mnie to jest tak na spontana leci, bo dzisiaj taki dzionek, słucha właśnie o, trochę chmur, trochę słońca, ale zimno. Powiem zimno, rano chyba było nawet coś jeden, jeden stopień. Przymrozku nie było, yy, bo wiał wiatr cały czas tak, że przymrozku nie zrobiło. Ale powiem wam, taka ciekawostka będzie właśnie, jak w taką pogodę, e, no, nie ogarnąłem, nie naładowałem magazynu energii, bo jeszcze trzeba było zużywać e, prąd w domu. Takie dalej uzmysłowienie, e, którego ja nie miałem, że tak powiem. Hmm, e, no nie miałem takiego widoku. Ogląda się coś tam, się wykresy widzi, ale jak to człowiek na żywo przeżyje, to jest inaczej. I słuchajcie, dla tych, co nie wiedzą, tutaj macie dwa solar trackery, które śledzą słońce. Tu jest osiem, osiem, pięć kilowatów w dwóch solar trackerach. Tamten troszeczkę już jest e, pięciokilowatowy przycieniony, ale zawsze łapie tego e, słońca z obrotu, ile może. Zawsze to jest więcej niż z takiej stacjonarnej instalacji i w tym punkcie od wschodu do zachodu słońca jeszcze udaje się to ogarniać. I słuchajcie, no brakuje. Myślałem, że dzisiaj naładuję magazyn energii wysokonapięciowy i brakło mi chyba z kilowatogodziny. Tak naprawdę. Niskonapięciowy rano właśnie było tak bardziej słonecznie. Nawet sobie fajnie temat ogarnął. Nawet te dwa panele pomagały fajnie, bo już to słońce jest coraz niżej. Autem musiałem odjechać, żeby sobie cienia nie robić. Ale słuchajcie, no ta prawda trochę boli. Prawda właśnie z tymi magazynami, z tym wszystkim. Bo tak jak ja też myślałem sobie kiedyś, o, to zrobię duży magazyn energii, będę sobie w niej energii trzymał. No tylko z czego sobie tutaj trzymał energii? Jak zobaczcie, jak to wygląda. Mówię, dzień nie był tragiczny. Szałowy też, słuchajcie, nie był. Brakło mi, słuchajcie, jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale tam ogólnie, no jakąś kilowatogodziny mi brakło, jak patrzyłem na falownik, bo jeszcze woltażem trzeba dobijać, bo ta bateria się cały czas układa. I zobaczcie, jak tu wygląda nasz dzionek. Szału nie ma. Mniej słońca, albo później takie wyskoki konkretne tego słońca były. Także z tych dwóch solar trackerów udało się siedemnaście kilowatogodzin wyciągnąć. No i nie ma szału, no nie udało się magazynu energii naładować do pełna, także jak będą teraz tylko gorsze dni, no to, no to sobie zasłonię. <laughs> No to czym my mamy magazyny te ładować, nie? To żeby tu hektar był tej fotowoltaiki, to yy, nie ogarnie tego tematu. No niestety, no jesteśmy skazani dalej na sieć.
I tutaj tego nie przeskoczy chyba jeszcze długo. No, turbina wiatrowa. Zobaczymy, może w przyszłości się pojawi ta turbina wiatrowa. Ale to dalej nie będzie stuprocentowo y, tematu ogarniać. Dodatkowo jak ja jeszcze dzisiaj auta elektrycznego nie ładowałem, także zużycia mam takie, no, na normalnym poziomie, że tak powiem, bo klimatyzatory grzeją. Zaraz e, do tego, słuchajcie, dojdę. Jak zwykle się rozgadam niepotrzebnie. Ale słuchajcie, zobaczcie. Tutaj idzie tak, o. Dlaczego ty tak zrobiłeś brzydko? No, tak nie robimy. Coś mi tutaj robi. Zobaczcie, tutaj mamy produkcję z fotowoltaiki szesnaście siedemdziesiąt sześć, prawie siedemnaście kilowatogodzin. Zużyłem na bezpośrednio pięć siedem, a w magazyn poszło dziesięć czterdzieści dziewięć. I jakbym nie miał jednak tego magazynu energii, to ta energia w starym prosumencie jeszcze ok, poszłoby w sieć, ale w nowym to już ten jest handel, sprzedaż, kup, sprzedaj, kup, sprzedaj, także każda kilowatogodzina się liczy. No to muszą policzyć ci, co są w nowym systemie. I zobaczcie, na dzień, na, na dzień dzisiejszy, no teraz zużycie jest jak na razie dwanaście kilowatogodzin i pomalutku zaczynam doganiać, słuchajcie, połóweczkę. No pokażcie, pięćdziesiąt trzy procent jest pobrane z sieci, bo magazyn był przez noc rozładowany, dopiero rano się zaczął ogólnie ładować, ogólnie zaczęła się fotowoltaika pojawiać, jak widzicie, bo na bieżąco poszło pięć siedemdziesiąt jeden, a z magazynu też w którymś momencie pewnie jakieś było, mniej było słońca, a większe zapotrzebowanie w domu typu czajnik albo coś takiego i od razu sobie podciągnęło z tego magazynu, żeby z sieci nie podbierać. Ale jak idzie taka syta bardzo produkcja, ponad sześć kilowatów, to też do sieci mi oddaje przez to, że ja mam ustawione tylko piętnaście amper, czyli pięć kilowatów jakieś w baterię, bo bateria jest za mała, żeby ona, ona wciągnie ten cały prąd, jak ustawię więcej, tylko ten prąd przepadnie tak naprawdę w tej baterii i szkoda by po prostu tego było, słuchajcie. I tak, zrobimy takie coś, że... A może nie, bo sobie ręką tutaj <laughs> zasłaniam cały czas. Eee, niskonapięciowy przez noc też musiał podbierać. Ja zrobię eksperyment też z niskonapięciowego, bo teraz idą takie kiepskie dni. Zrobimy, zrobię dwanaście godzin też yy, yy, taki teścik. Ostatni film był właśnie, że on się ładuje, rozładowuje. Ja cały czas powtarzam, ten falownik się, yy, znaczy ten magazyn z sieci jest ładowany w najniższym stopniu. Słuchajcie, o, u mnie, zobaczcie, w jakich woltażach chodzi yy, ten magazyn energii. Tak naprawdę on wchodzi aż do dwudziestu ośmiu i pół wolta, ale jego praca normalna to jest właśnie takie dwadzieścia sześć i pół wolta.
I wtedy on ma dziewięć kilowatogodzin. Jak on ma te dwadzieścia cztery wolty już na dole, to on ma zero. Do dwudziestu pięciu jak go podbijam, to tu jest jakieś zero przecinek pięć do jednej kilowatogodziny. Ja tego nawet sobie w statystyce nie policzyłem, bo to nie ma sensu. To jest ten bypass, który, w którym po prostu pracuje. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, w tym tylko bypassie pracuje po prostu falo-, falownik z sieci dobija do dwudziestu pięciu, później ten magazyn się rozładowuje. A że to się robi tak, że tak powiem, mocno, jak widzi jeszcze kawałek fotowoltaiki. Jakbym wypiął fotowoltaikę, to on przełącza wszystko na bypass i baterię ładuje tego czterema amperami, żeby ją na spokojnie nasycać. Ale zrobię właśnie taki sobie eksperymencik sam dla siebie. Dobę bez, e, właśnie fotowoltaiki, przed uruchomieniem się pompy ciepła do ciepłej wody użytkowej. Ile właśnie będzie straty, bo jak wiecie, e, to nawet na schemacie widać, ale tam schemat schematem. Wiem, ile mi wchodzi, ile podbieram z sieci, a wiem, ile wychodzi z magazynu energii. I zobaczymy właśnie tą różnicę. Ta różnica to będą te straty na pracy falownika, na ładowaniu, rozładowaniu tego, fa-, e, tego magazynu. To nam, to, to nam coś, mi coś pokaże, nam coś pokaże, także zobaczymy. Tak jak mówię, dzisiaj film na spontanie, ale coś zawsze trzeba przekazać, nawet w tym spontanie. Czyli, e, no już do jutra będę z tym tematem musiał poczekać. Bo jeśli mam naładowany magazyn energii, prawda, no prawie do pełna, dziesięć, e, dziesięć czterdzieści dziewięć kilowatogodziny, to teraz już będzie pomalutku rozładowywany ten magazyn energii i zobaczę, czy mi dzisiaj wystarczy, e, do wieczora, czy mi nie wystarczy do wieczora. Bo no chcąc, nie chcąc, e, klimatyzację, e, mają apetycik. Akurat ta się wyłączyła w tym momencie, a druga też się wyłączyła. No popatrzcie, no i, i nie. O jest, druga <laughs> też się wyłączyła, ale dobra. Obie się wyłączyły, ale zobaczcie, godzinowo mniej więcej jak muszę podgonić z rana na dwadzieścia cztery stopnie, to nawet osiemset, e, przepraszam, nie, pięćset watów potrafię pobierać, e, ciągle, czyli zero przecinek pół kilowatogodziny na godzinę, ale nas tam godziny nie interesują, tylko nas interesują, słuchajcie, dni. I już te dwie klimy coraz syciej sobie tutaj poczynają. Mamy jedenaście kilowatogodzin, a dzisiaj już mam osiem i sześć. Mówię, dzisiaj chłodno, słuchajcie. Także tutaj też dobiję i jutro wam rano wam pokażę, bo to tak naprawdę nas ta doba będzie interesowało, jaki udział był właśnie wtedy magazynu i ile więcej się udało i ile może zostało jeszcze na drugi dzień, bo tutaj jest liczone, słuchajcie, co dobę. A tak właśnie, tu z ciekawości, właśnie jeszcze takie ciekawostki. Dzisiaj temperatury takie. Także najcieplej to było osiem stopni, najzimniej jeden przecinek cztery, średnie cztery i pół, ale wiatr jest. Zobaczcie, średnie sześć i pół kilometra na godzinę, porywów nie było, ale wiało cały czas, praktycznie wiało. O i tutaj widać też ładnie, moment, bo mi się tutaj Coś mi się poklikało. O, tutaj widać temperatury i siłę wiatru. Także wiatr dopiero teraz ustał, a tak przez południe dmuchało cały czas. No i szału nie było, powiem wam, wychodziło się na to podwórko i tam było zimno, no po prostu było zimno. Tu widać też kierunek wiatru południowy cały czas. Ten kierunek wiatru też jest dla mnie ważny, bo będę mógł sobie kiedyś może jak już postawię jakąś turbinkę, to nie będę musiał jej wysoko stawiać, tylko tu sobie na przelocie postawię, gdzie mam stację pogodową. I nie będzie musiała być wysoko, bo u mnie przeważnie właśnie od południa przez całą zimę dmucha. Tu jest taki fajny przewiew, także może wystarczy, mówię, taka sobie tutaj, żeby stała na jakich dwóch metrach, czy tam na trzech metrach, nie za wysoko. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także słuchajcie, widzimy się jutro. Jutro wam pokażę, jak ten magazyn ogarnął yy, u mnie dobę. No ja sam jestem ciekaw tego, także zobaczymy, co będzie z tego. Dzień dobry, zawiozłem dzieci do szkoły, także ma ósmą rano, ociepliło się, powiem wam, i taki cieplejszy wiaterek wieje, także aż, aż miło wyjść na zewnątrz do tych trzech stopni, czterech wczoraj co było, także dzisiaj jest e, super, ale w bunkrze zaczyna mi się wychładzać. Mam na razie szesnaście stopni. Jedyne źródło <laughs> ogrzewania to tu jest ten falownik. I niskonapięciowy dał radę do szóstej rano. szóstej rano było pierwsze doładowanie i przed chwilą było drugie doładowanie. Także sami nawet widzicie, że takie doładowanie na użytkowanie tylko tam oświetlenia w domu chodzą takie pierdoły, to nawet na dwie godziny wystarcza. Ja to cały czas obserwuję, jeśli bilans będzie taki, że ja więcej sieci będę musiał pobrać jak yy, z magazynu odzyskam, no to wtedy no już trzeba będzie po prostu nad tym tematem pomyśleć albo pogodę obserwować i tyle, nie? No zobaczymy, to cały czas się liczy bilans całościowy, bo ja za dużo tych gratów mam, żeby dochodził co chwilę, włączał, wyłączał, to nie o to chodzi, to ma działać automatycznie, nie? I straty też są wliczone w koszty, o, może tak powiem. Tutaj tego, co nas interesuje, wczorajszy dzionek. Dzisiaj coś już się dzieje nawet. Trochę tam się przejaśniło między tymi chmurami, ale pogoda okropna w nocy wiało. Jeszcze musiałem mieć trackery blokować, bo sobie zapomniałem. Bo mi się nie chciało po prostu. A później w nocy łazi człowiek i blokuje, bo widzi w porywach prawie czterdzieści na godzinę. Także no, życie. Stoją zablokowane na południowy wschód. Tutaj szarpnięcia z rana prądu były, ale nas to interesuje. To już dzisiejsza doba. Tylko że tutaj gdzieś mi myszka uciekła jest. Tutaj słuchajcie, jeszcze o, udało się obskoczyć magazynem wczoraj i troszkę dzisiaj. zero przecinek trzydzieści siedem kilowatogodziny, taka, taka, że tak powiem, resztka. Cofnijmy się. Dzionek do tyłu. Oj, to jest wczorajszy dzień, który nas interesuje.
I tak, dwadzieścia dwie kilowatogodziny poszło na, na zużycie mojego domu, na wszystko, praktycznie bez ładowania auta elektrycznego, bo na pewno by było więcej. Ja teraz tylko dzieciaki wożę, także jak się naładowałem chyba w sobotę, a dzisiaj jest wtorek, to jeszcze pół baterii mam. Więcej na to przepalanie i ogrzewanie go idzie niż na tę samą jazdę, także wyjdzie, wyjdzie średnia syta. I zobaczcie, jaki procent jest udziału magazynu i fotowoltaiki. trzydzieści osiem, no prawie czterdzieści, także sześćdziesiąt procent udało się uzyskać ze słońca bezpośrednio, to jest dwadzieścia osiem prawie. I rozładowując baterię to mamy trzydzieści trzy procent. Także jakby to poszło w sieć, w starym systemie ok, bo widzicie dziesięć siedemdziesiąt dwa, tutaj mamy siedem pięćdziesiąt cztery, jakieś siedem siedemdziesiąt, czyli osiem, dziewięć, dziesięć, gdzieś trzy kilowatogodziny jeszcze brakuje, tylko mówię, ta bateria cały czas jest na testach i zaraz jeszcze wam powiem, jakie są podejrzenia, e, moje odnośnie jej, moje i Huberta. Ale tak to wygląda, e, na daną chwilę. Jeszcze polećmy miesiąc, rok nie, bo ja to od listopada praktycznie zacząłem, także, no ale cały okres tutaj mamy, e, pociągniemy, słuchajcie. I zobaczcie, tak wygląda bilans, że sieć na razie dalej ma przewagę. pięćdziesiąt trzy procent to jest przewaga sieci w moim ogólnym zużyciu domu. Także no tutaj, tutaj nie oszuka. Sieć musi być, trzeba z niej ciągnąć cały czas, albo tych, tych paneli dowalić nie wiadomo ile. Ale jeszcze zobaczmy, ile klimy wciągłe na ogrzewanie, bo jednak intensywnie sobie pracowały całą noc jedna i druga. I teraz mamy tak, słuchajcie, o, nawet jak ja to trafię w moment normalnie albo na defrost, albo się wyłączy, popatrzcie, ani jedna, ani druga nie pracuje, coś nie chcę wam się pokazać, ale czterysta watów już i spokojnie, e, ciągłe, co już będzie widać. Zobaczcie na godzinowym, bo średnia godzinowa to jest już zero przecinek siedem nawet kilowatogodziny, a trzy i pół kilowata ona tam na górze te osiemdziesiąt prawie metrów grzeje, no to czterysta siedemdziesiąt watów już, e, takiego ciągłego tutaj miała. Jednak miała co robić, w nocy wiało, także to wiatr cały czas to ciepło z domu wyciąga. I tutaj cykl dni. Wczoraj był największy na razie pobór. Poszło dwanaście i pół kilowatogodziny, e, na, na razie na ogrzewanie domu. To już ogrzewanie, bo one chodzą praktycznie cały czas, oprócz tego, że się tutaj, nie wiem, wstydzą czy co. O, zobaczcie, nie. Był defrościk, pewnie była zmiana i już idzie. dwa przecinek sześć kilowata, już na pięćset watów wchodzi.
A ta na razie, no, na górze się pewnie zagrzało, nie idzie. <clears throat> Ale słuchajcie, odnośnie e, baterii. Bo tak, tu są nowe baterie i wiadomo, o co chodzi. Taką baterię zawsze będziecie mieć używaną, <laughs> chyba że nową zdobędziecie i nigdy nie wiecie, w jakich ona warunkach pracowała, co gdzie, jak było. Także po to jest tutaj ewesik, żeby to wszystko obserwować. I na przykład ostatnio mi się rozładowała, że ogniwa mi spadły aż do trzy chyba i cztery wolta. Ogólnie jedno rozładowanie takie było, że E W S zareagował, bo już jedno ogniwo spadło poniżej trzy dwa nawet, bo jest, to jest minimum trzy trzy, ale wpadł, spadło poniżej właśnie na, na trzy dwa spadło i wyłączyło baterię. A górne ogniwo nie pamiętam na ile, ale było coś czterysta pięćdziesiąt miliwoltów było rozjazdu, słuchajcie. To oznacza, że któroś gdzieś tutaj ogniwo jest uszkodzone. U R przyjedzie, podłączy się tutaj do E W S-a i on na nim znajdzie to ogniwo, które jest czy jedno, czy dwa już uszkodzone. I to też y, może być po prostu przyczyną tego, że ja y, pakuję w magazyn dziesięć kilowatogodzin, odzyskuję y, osiem, siedem kilowatogodzin. Także ktoś powie, o to do dupy. Nie, właśnie tutaj trzeba dojść, y, co nam bruździ, bo tutaj powinno być lekko dziewięćdziesiąt pięć procent sprawności takiego magazynu. Także mówię, dla mnie to jest zabawa, to są testy i, no i pokazywanie, jak to wygląda, nie, że powiem, o super, wyszło, za dwa dni tam podładuję, nie będę rozładowywał, wyłączę baterię, później patrzcie, to dziesięć procent uzyskało, nie, to nie o to chodzi. Taka jest prawda, niestety, e, używane jest używane, ogniwa jeszcze u mnie leżały kupę czasu, woltaż trzymały, wszystko było. Z drugiej strony ta bateria nie ma kiedy popracować, ona się wczoraj naładowała, prawie to pełne, już się rozładowała. I dalej pewnie będzie stała cały tydzień, e, może coś tam w nią tej energii e, z tego słońca będzie pchnięte, jeśli już się uda przebić, no bo najpierw cała energia idzie u mnie na dom, dopiero później to, co jest jakaś ta nadwyżka, idzie w baterię. Bateria też jest ustawiona teraz, żeby ją rozładowywać do czterdziestu pięciu procent. Na E W S-ie są procenty trochę inaczej ustawione, bo to cały czas musi być zweryfikowana bateria do zera, wtedy można E W S-a też ustawić równiusieńko. I mamy, którą mamy? dziewiętnastą. <laughs> Miał być koniec, ale jeszcze trochę słońca przyświeciło, także myślę, końcówkę dołożę i jakieś takie podsumowanie nawet, bo będą teraz yy, nie dwie doby, ale dwa ładowania, rozładowania. Jakiś procent yy, też wyciągnąłem, właśnie ile mi się udało tej energii odzyskać. Trochę też sobie popatrzyłem na to z innej strony. Także do rzeczy. I lecimy, słuchajcie, tutaj z tematem. Tutaj już się nie dzieje, magazyn rozładowany do czterdziestu pięciu procent dalej.
Coś sobie poklikałem, wróć, dobra, i lecimy. Dzisiaj tak, prawie dziesięć kilowatogodzin udało się uzyskać z fotowoltaiki i mamy tutaj dalej, zostało praktycznie całość wykorzystana, tam sieci udział to jest dwa procent. No mówię, jak wyjdzie słońce za mocno, no to tylko e, ładowanie e, magazynu jest e, do pięciu kilowatów, reszta co nie pójdzie w dom, to pójdzie w sieć. I udało to się do tej pory na razie. Przydało mi się to na no, czterdzieści osiem procent działalności. Dzień się jeszcze nie skończył, bo to jeszcze będzie, no mamy która, mówię, dziewiętnasta, także jeszcze trochę tego z sieci pociągnę. Ale takie podliczenie właśnie wczoraj i dzisiaj, bo wiemy właśnie, yy, wiem ile poszło w magazyn, wczoraj poszło dzisiaj, no to tu będzie tak prościej, także wczoraj i dzisiaj yy, w magazyn poszło piętnaście i jeden kilowatogodziny. Rozładowane zostało dwanaście i dwie kilowatogodziny, czyli odzyskałem z magazynu energii z tego litowego z baterii z elektryka siedemdziesiąt osiem procent, a po całości, jak wezmę cały ten okres, czyli teraz mamy czternasty, osiemnaście dni, odzyskałem osiemdziesiąt osiem procent. A cały czas mówię, że bateria jest, właśnie mówię, że to jest cały czas na testach, ale i tak w miarę fajny ten odzysk. I patrząc właśnie na ten okres całościowy, ja trosze, troszeczkę inaczej teraz jeszcze na to spojrzałem, mówię, ja się tego cały czas uczę. Wy się uczycie tego ze mną, albo się śmiejecie ze mnie, co ja kombinuję, ale ja i tak swoje będę robił dalej. Wejdę na rok, no mówię, to okres ten jest, to jest te czternaście dni tak naprawdę, bo to jest pierwsze trzy dni, ostatnie trzy dni października i teraz co nam leci listopad. I słuchajcie, co już zauważyłem na daną chwilę. Pierwsze co, mamy tutaj produkcję, prawda? I nie udało mi się wyłapać z tej produkcji dwadzieścia osiem procent przez to, że za mocno świeciło słońce i przez to, że... Znaczy za mocno świeciło słońce, jest ograniczony magazyn energii, ale e, też przez to, że kilka razy magazyn energii po prostu się naładował do pełna. A wtedy jeszcze miał pojemność mniejszą, bo na początku miał tylko cztery kilowatogodziny, później miał sześć, teraz ma z odzysku jak wychodzi około siedem osiem kilowatogodzin, także jeszcze jest powiększane, bo widzę, że się to fajnie wszystko układa i powiem Wam, na pierwszy rzut, jak widzę, to dwadzieścia kilowatogodzin to chyba tak by było w sam raz, żeby właśnie na ten okres przejściowy, kiedy jest jeszcze troszeczkę tej energii, kiedy można ją złapać, mógłbym całą sobie tutaj pyk, pyk, pyk zgromadzić i później wykorzystać. Widać po tym właśnie, czego nie odzyskałem, nie? Co poszło sobie po prostu w sieć. To fajnie, dokładnie tutaj widać. Także już pierwsze wnioski wychodzą po takim krótkim czasie e, działania. Im dłużej, to będą inne wnioski.
Ale co bardziej mnie może nie zdziwiło, ale zaciekawiło, zobaczcie, autokonsumpcja moja z fotowoltaiki przez te osiemnaście dni, tak? To jest, no pokaż tam procenty, w procentach to fajniej widać, tylko niech nam pokaże, jest dwadzieścia, no jest party normalnie, zobaczcie, dwadzieścia dwa procent, dwadzieścia trzy procent autokonsumpcja bezpośrednio z paneli. I moja autokonsumpcja jest tym większa, że tak powiem, od waszej, bo ja jeszcze śledzę, czyli od rana do wieczora wykorzystuję, no ile tylko mogę, wykorzystuję to, tą energię, czyli wasza autokonsumpcja będzie mniejsza, prawda? Moja autokonsumpcja jest przez to większa, że jednak to śledzenie idzie. Ale do czego zmierzam? Słuchajcie, do czego zmieniam? Tu mam dwadzieścia dwa i siedem, a zobaczcie, ile wyciągnąłem z baterii, która nie było jeszcze wtedy, mówię, w fazie testów i nie było jakichś dużych pojemności. Teraz bym jeszcze więcej z tego wyciągnął, jakbym miał tą pojemność, tylko niech mi to najedzie. Zobaczcie, z baterii wyciągnąłem dwadzieścia cztery procent, czyli więcej, więcej wyciągnąłem e, tej energii z baterii, której tam zgromadziłem, niż na bieżąco. To już pokazuje sens magazynu energii. Już taki pierwszy konkretny sens, że udało się właśnie w okresie przejściowym, kiedy nie ma tego słońca za dużo, ale jednak pojawiają się mocniejsze dni, udało się e, no, wsadzić w ten magazyn jakąś ilość i odzyskać z niego te osiemdziesiąt osiem procent, a to i tak było więcej niż no, bezpośrednio z fotowoltaiki. I finalnie dało nam to, no to, że tak powiem, drugie tyle tak naprawdę autokonsumpcja wskoczyła. I zamiast mieć autokonsumpcję przez te dni dwadzieścia dwa i pół procent, to mam, tutaj będzie łatwiej liczyć, mam czterdzieści siedem procent autokonsumpcję przy tak małym magazynie energii. Także e, jakoś to mądrze podsumować mniej więcej. E, nie trzeba dużego magazynu energii i ja też nie będę raczej miał dużego magazynu energii. Może się kiedyś pojawi jakiś większy, to będzie, ale widać już sensowność takiego, mówię, dwadzieścia, no dobra, nawet trzydzieści kilowatogodzin, bo jak sobie łapnę e, w mocniejszy dzień i to może przetrwa jeszcze do tam któregoś, widzicie po moich zużyciach, że dosyć spore, a mówię, wczoraj i dzisiaj ja auta elektrycznego nie ładowałem, także ono też swoje wciągnie. Mm, dosyć sporo, jakbym jeździł, na razie nie jeżdżę, to mniej. Już widać jakiś właśnie ten sens, tak na logikę normalną, nie? Że tam ktoś powie jakie procenty, tylko to tak na żywo, nie? Także no, ja tych filmów jeszcze wam tutaj naklepię. Jak kto będzie chciał, to będzie męczył do oporu, kto nie będzie chciał, to nie będzie oglądał. Mnie to, powiem wam, coraz bardziej ciekawi, bo właśnie jest teraz różnorodność tej pogody i można to fajnie zweryfikować. A jeśli już się z baterią dojdzie końca, to będzie tylko lepiej, bo gorzej raczej w tym wypadku być nie może. Także wysokonapięciowy ogarnia.
A niskonapięciowo, właśnie, to jest sytuacja już bez fotowoltaiki, zobaczcie. A on sobie leci teraz w bypassie, prawda, czyli cała energia z sieci idzie na urządzenia, a do baterii tylko leci cztery ampery. Jest ustawione cztery, bo mniej się nie da, ja chciałem dwa, ale yy, znaczy jest <laughs> ustawione dwa, ale pcha cztery, nie wiem dlaczego. Dobra, niech sobie tam pcha, nieważne. I w tym momencie on go będzie jakieś trzy godziny ładował z tych dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu voltów mniej więcej, czy no to mówię, no różnie jest z tym wszystkim. A jak dołożę jeszcze tutaj pięć kilowatogodzin, to będzie go ładował dłużej. I chodzi o to, żeby on sobie go ładował właśnie wtedy, kiedy nie ma tego światła, tego wszystkiego, żeby sobie pomalutku go ładował i czekał, tak naprawdę przeczekał noc tymi czterema amperami na dzień. Dzień zawsze się jakieś tam światło pojawi i dopóki ten bilans będzie na plus energii, której inaczej, no tak powiem, że, że mniej pobiorę z sieci, jak wyjdzie z falownika już po stratach całego tego falownika, bo zrobimy test, to dalej jestem na plus i się może tak na spokojnie ładować. Także tak to, słuchajcie, mniej więcej wygląda. Testy dalej, testy, testy. No i tyle na dzisiaj. Już więcej nie będzie wstawek, także trzymajcie się ciepło i pewnie się niedługo zobaczymy. Zdrowia.